O, Lola z Dudusiem szukają marchewki, a mają teraz natkę, natkę jedzą, tak, natkę, o, fru. Co, Lolunia, co? Gdzie ty pójdziesz, gdzie? O, Duduś do klatki, Duduś do klatki, do jedzonka. O, jedzonka. A Lola co? Krzyczy na Dudusia? O, poleciała, poleciała. Duduś jest, Duduś jest, tak. Tak jest, jedzonko, jedzonko, jedzonko. O, ja się krzyczy, ja się, o, przyfrunęła, przyfrunęła. Gdzie Duduś jest? Szukaj Dudusia, szukaj Dudusia. Szukaj Dudusia, gdzie Duduś jest? Gdzie jest Duduś? Gdzie? Gdzie Duduś? Gdzie jest Duduś? Lola, gdzie? Szukaj, szukaj, szukaj Dudusia, no szukaj. Do Dudusia, do Dudusia, gdzie Duduś? O, Duduś, jedzonko jest, tak? A Lola co będzie robić? Też będzie jadła jedzonko? O, dzień dobry, wyszedł. A Lola do Dudusia idzie nareszcie. Znalazła Dudusia, tak. Znalazła, widzisz. Taka grzeczna dziewczynka Dudusia znalazła. Ślicznie. I wychodzi znowuż. Wychodzi, no. No dobrze. Wyszła Lola. O, będzie z tej szufladki jadła. Tak, z tej będzie. No, dobrze.